Hej, siema, witam serdecznie. Jakoś Ka-ri pojawił się po raz pierwszy w sklepie premium, to postanowiłem, że nagram wam jakiś fajny odcinek. Być może część z was nie ma tego czołgu. Z tego co pamiętam, on był w paczkach na jakieś tam święto. I sam czołg wydaje mi się ciekawy, interesujący i może część z was się zastanawia nad tym, czy warto go kupić. Także wybiorę jakiś zestaw modułów fajny, który można na nim pograć. Ponadto zagram jakieś bitewki, no i myślę, że będzie spoko. Co do modelu samego czołgu, to z tego co patrzyłem, to nadbudówka potrafi naprawdę sporo odbić. W sensie ogólnie czołg jest papierowy, jednak dla większości czołgów. Jeśli strzelają z golda, bo jeśli strzelają z pepeków, takich zwykłych pocisków, czy na jakiś większy dystans, to ten czołg naprawdę odbija swoje. Jakby nie sama górna płyta, ale nadbudówka i często nawet na taki offside w stanie odbić. Także bardzo ciekawe. Ale wybierzmy sobie jakieś moduły. Nie wiem, czy fioletowe pakować specjalnie. Ale dobra, dajmy sobie może różowe. Nie mam żadnego turbo, także muszę ulepszyć. Damy sobie turbo. Damy, myślę, że taki sam zestaw jak na Hori mógłby tutaj oddać, czyli turbo, dosyłacz i wentylacja. Mniejsze kółko niby też można. W sumie sprawdzę może dzisiaj mniejsze kółko, bo zawsze grałem na tej wentylacji, testowałem tą wentylację, także zobaczymy, jak tutaj oddaję. Dobra, i heczki. Heczki 90 peny. Na 8 tiery to jest świetne, nie? Serio. Myślę, że mogę dać troszkę tych heków, bo takie buraski to ma 630 alfy. Jak dobrze polusuję, to buraskę na dwa strzały ściągacie, to jest niezłe. Tak jak mówiłem, jeszcze nie grałem żadnej bitwy tym czołgiem, nigdy. Słyszałem tylko z tego, że prawdopodobnie najlepszy tedek na 8 tierze. Także zaraz się przekonamy <laughs> na mojej własnej giereczce, na jak to siedzi. 0,27 tutaj można zrobić. Wow. What? Z wentylacją myślę, że full zasięg by było można dać, ale przetestuję to mniejsze kółko. Najwyżej zagram tą jedną bitwę z czymś takim, a drugi z wentylacją dla porównania, czy czuć ten rozrzut na 100 metrów, ale 0,27 to alfę, przypomnę, ma 500. 500 alfy na 8 tierze. Kurde no, może być ciekawe, może być ciekawe. Czy warto brać ten czołg? Myślę, że jeśli ktoś lubi te deki, to może. Ja osobiście na pewno się nie rzucę na to czy coś. Zresztą ja nic nie kupuję ze sklepu premium. No i witam już w bitwie. Mamy fajną stronę, mamy Paryż, także ten zasięg widzenia mi nie jest nawet potrzebny.
Nie spojrzałem jakoś, nie zwróciłem uwagi na wartość kamuflażu tego czołgu. Także to najwyżej na drugą bitwę się bardziej w to zagłębię, ale DPM jest fajne, bo tam ponad 3000 było z tego, co widziałem. Czy około 3000 na pewno. Ale pokażę wam, myślę, że większość z was zna tą sztuczkę na tej mapie, że tutaj można sobie drzewko powalić, jakby stać i strzelać do każdego bez spota, ale ten czołg jest mobilny. Uuu. To robi wrażenie. Szczerze to nie wiem, czy ktoś nagrał na YouTubeka filmik o tym czołgu. Także zresztą dajcie znać może w komentarzach, co jakby uważacie o ka-ri. Czy kupicie, czy może spaczek wam wylosował, jakby jaka jest wasza opinia na temat tego czołgu przede wszystkim. Ja tak jak mówiłem, jak wspominałem, muszę sobie bitewkę pyknąć, na pewno. Jedną bitewkę muszę sobie pyknąć. Ale co do tego drzewka, patrzcie. Bardzo dużo osób błąd popełnia i powala je w tutaj. A ja trzeba troszkę bardziej do prawej, bo dzięki temu możecie sobie zrobić double busha. Gdzieś tutaj cofnąć na te... Nie pamiętam na ile metrów to dokładnie cofnąć trzeba, by zrobić te krzaki podwójne i patrzcie. Jak macie dobrą załogę, to strzelacie bez spota. Piękne, nie? A część osób powala to drzewko w tą stronę i stoją w krzaku. I przez to na przykład spota dostają, a tam często stoją te deki. Jak chcecie uciec, to wam dają bomby za to. Także to jest to. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj będzie. Także wychylę sobie może na to. I daję pestunie. Nie, ja już widzę, że normalizacja tych pocisków będzie OP. Serio. W sensie APki to są nie wiem, czy nie najlepszy rodzaj amunicji, nie? No jeszcze na czołgi z taką peną. 300 PN na 8 tierze. No i nie wiem, czy tutaj z golda strzelać trzeba w większości sytuacji. W sensie na plus na pewno to, że te goldowe pociski są szybsze, nie? I ja dla maksymalizacji wyniku po prostu pokazuję, nie? Do czego ten czołg jest, w sensie, co tym czołgiem można zrobić. A troszkę za nisko strzeliłem. Dobra, dobra. No to na przyszłość będę wiedzieć, gdzie celować, gdzie blendować czołgi na rogu w razie czego. Także git. Troszkę za nisko tam strzelałem. Ale no co. Daliśmy 3 pechy i mamy 1600. Jakby, no czy to jest jakiś problem <laughs> grać tym czołgiem?
Defender na nasypie. Ciekawe, czy jeszcze ten wychyli. Oj, bardzo chcę. Chłop chyba nie jest jakiś... Na pewno ogarnięty nie jest, nie? Indian Panzer Mida repuszuje. Na mapie widziałem już, jak robi ruch, nie? Stunia? Oj, oj. A to mogłem skupić. Muszę przyznać, że byłem troszkę greedy, by dać full damage za 500. To muszę przyznać. Z ręką na sumieniu. Myślę, czy już przerotować i na TD szukać bicia, ponieważ na to nie pogram zbytnio. Defendera nie powinienem, jest spocika, więc jest dobrze. Damy jedną. Kurde, ten czołg chodzi, to całkiem fajne. Działko jest przyjemne bardzo. Kiedyś jak turniej graliśmy Sweetmana, to tego ka-ri właśnie ludzie używali. Bo tam wiecie, z ósemkami było trzeba grać. Całkiem przyjemnie się tym pyka. To było wliczone w koszta. Jakby nie chciałem się jakoś naokoło jechać bardzo. Że po prostu skróciłem. Coś blenda strzelił nawet. Ale pociski są szybkie. W sensie szybkie apeki są super, by grać. Tutaj kolega by mógł drzewko nawet zniszczyć. By stać bez spota. Właśnie ludzie albo nie kumają mechaniki do końca, na wszystkim, ale tych drzewek nie niszczą. Te drzewka nawet z heków przewalić można. W jakąkolwiek stronę zapragniecie. Na Prochorówce jest wiele drzewek, które można sobie korzystnie powalić. Jakieś krzaki zrobić sobie dodatkowe. No co Paryż. Paryż, Paryż. No, tam ludzie dostali te parę tubek i już cofnęli. Myślę, czy podjeżdżać. Ja się mogę spróbować. Su nie ma. Po prostu im na plecy pojedziemy, co? Czy Su to Isu. A o Isu był odcinek nawet. Szczerze to nie grałem tym Isu więcej niż poza odcinkiem, ale czołg ciekawy się całkiem wydawał. W sensie w komentarzach pisali, że kompletnie tego czołgu nie kumam. No ale to jest fakt. No jak gracie pierwszą bitwę na jakimś danym czołgu, to się nauczyć trzeba jeszcze. Ale Vipera się na mnie obróciła. Nie jest fajnie. Zrobiłbym więcej. Jeszcze w Defendera bym wjechał. Mi się wydaje, że on wychyli. Gdzieś pod tym kątem. Dlaczego go w sumie widzi?
Dobra. Jolo, jadę. No jeszcze jedną pestunię i do 3000 damage'u. Lecimy. 3200. No taki Paryż, jakby te drzewko, które pokazałem na początku, jest naprawdę fajne, by sobie postrzelać. Wiecie, ja tu mogę lightem nawet przejechać. Lightem, medem. Człowiek, który nie ma pancerza, a ma dobre działo. Naprawdę, jak dobrze pojedziecie to drzewko, świetna pozycja, by sobie postrzelać. Bo jednak na tej mapie, no nie ma zbyt dużo opcji, nie? Na medy, lighty często, na te deki zwłaszcza. Takie papierowe, nie? Oczywiście. Mam na myśli. Ale czasem no, na magazynkach to fajny opening można zrobić. Jakieś teraczki. Dobra, 3200. 100 tysięcy na czysto, strzelając z golda. Ponadto bez bonusów. Że fajne. Myślę, że tutaj całą bitwę bym strzelać z zapeków. Poza Shiftem Viperę właśnie. Dobra, bo ja nie sprawdziłem camo, jaką to ma wartość. 31. Okej, no to jest całkiem dobre. Nie wiem, czy jest sens cichy układ tu dawać. Sprawdziliśmy to z mniejszym kółkiem. Ja już teraz założę ten zestaw dla testu, dla porównania z wentylacją. Turbowentylacja i dosyłacz. Ale wiecie, nie grałem tym i nie wiem. Tam było 0,27, tak? Z tego co pamiętam. 0,27 to tu macie 0,28. Czy coś to zmienia w ogóle? Troszkę camo więcej mamy. Także to jest fajne. Tutaj macie, w sensie to jest procent camo, ale to zawsze wiecie, 2-3 metry później spota dostaniecie. Ale widzimy się w następnej bitwie w takim razie. Mapa stepy, drodzy widzowie. Jest tutaj kilka fajnych pozycji tak naprawdę, bo można stać tutaj na kamyku. Jeśli aktualnie jest taka meta, że nie za dużo czołgów z dołu gra tą stronę. Więc ja po prostu bardziej preferuję nawet nie stać na bazie. Akurat stanie na bazie nie polecam. Nawet tedekiem. Jak już to właśnie ten kamek, bo tam bez spota farmicie każdego, albo to, gdzie ja pojadę. Dajecie na przestrzał na mordownię, ponadto macie przestrzał na całą ich bazę, ponadto macie przestrzał na lighty, jak się cofają i jak błąd popełnią. Naprawdę, ten kamek daje tak dużo możliwości, że to jest hit. Tylko musicie uważać, jak wjeżdżacie, ale to wam też pokażę, jak wjechać dokładnie do niego, żeby nie dostać spota właśnie stąd, bo tutaj, no, jest lajcik. Tam praktycznie w każdej bitwie ludzie grają lightem.
Także wjedziemy sobie tak troszkę do prawej, bo i tak nikt nie powinien nas spotnąć, ale pamiętajcie, że też trzeba uważać, bo jeśli już jednak ktoś to zajmie i po pierwszym spocie, o i patrzcie, i cyk, tak w dole jeszcze byliśmy, nie? I tutaj na krosie można. Oj, akurat w tej bitwie ta pozycja, gdzie jest Burask, by bardzo da, ale tam zresztą stoją we dwóch, także nie wiem, czy by było miejsce nawet na takie... O kurde, Luwa jaką sztuczkę robi. Oj, oj, oj. No ale jest git. Jeśli Luwę będzie chciał przejechać, to damy tutaj fajny damage. Ale patrzcie, jest taka różnica. Uff, ta normalizacja Peko to jest to. To jest to, widzę. Taka różnica, że właśnie ma full view range. I sam sobie będę mógł spotować. Także pytanie, czy kosztem tej celności, tych no, tak naprawdę jednej setnej na 100 metrów, no nie będzie lepszym wyborem to wentylacja i dyrektywa na wentylację. Lacik popełni błąd, to gdzieś tutaj dostanie. Ja tak naprawdę, no nie używam heków zbytnio, bo w tamtej bitwie nie było okazji, ale na takiego lighta, jak to lata? 900, to 1100. To jest okej, całkiem. Kurde, ale widzicie, na jakiego miałem nosa, że tamten kamek jako pierwszy kliknąłem? Akurat w tej bitwie dużo ludzi na zerówkę pojechało, no. Już tak rzadko tam grają. I akurat tutaj, nie? Nie no, jeśli HW błąd popełni, tak jak tutaj, uj, uj, ładny heczek. Stąd celowałem. Bo czułem, że wychyli. Prędzej czy później musiał. Jeśli ludzie nie mają cierpliwości, by grać na lightach. Nie mają cierpliwości. Kompletnie. Nie wiem, czy heczkę będę na LCV naładować, ale mogę spróbować. Mogę spróbować. Musiałby tylko spota dostać. U, ja nawet tego seka przebić mogę. W takim razie damy. 300. Troszkę greedy na te heki. Ale potestować można, tak? No właśnie. Może tam nie weszło, ale tutaj wejdzie. 713. <laughs> Oj, oj, oj. Jeśli ten czołg i tak był na dwa strzały dobre. Potężne heki tutaj są, no. Przepotężne. Tak naprawdę spot na LCVna i ja mu daję za to. Musi cofać. Jak przód pojedzie, to jest dziwne. No nie. <laughs> Czemu w przód pojechał? Niemożliwe. Niemożliwy zawodnik.
Wróci czy nie wróci? Nie, heki. Zaraczki za zero. O, ale luwe jedzie. To fajnie. Taki damage darmowy to zawsze miło przyjąć. Bardzo podoba mi się w tym czołgu, jak zwrotny i mobilny jest. A czy on go dobije? Jak nie, to ja wychylę. Chyba nie ma snajpera tam żadnego. Bo myślę, że już by bili do mnie. Drużyna się sypie troszkę, także myślę, czy nie chcę wrócić na tą półeczkę. Ale kurde, ten hack w lighta by sprawił, że on by... O! Dobra, dobra. To się odwlecze, to nie uciecze. Nieważne. <laughs> Ale marzyła mi się taka pestunia, że on skacze przez tory i taką bombkę dostaje. Wspaniałe by to było. Nie, ja myślę, że jeśli LC Vena się pozbędziemy, to tak naprawdę mamy to w tej bitwie. Nie mogę. Już nie wiem, czy to starość, czy nie fart. <laughs> W sensie w żadnym tych strzałów to działo nie było nawet skupione jakoś specjalnie do końca. Dobra, to już starość. Najlepszym snajperem w tą grę na pewno nie będę. Ale nie uznaję się za takiego. Ale takie po prostu jest... To jest taki niefart. Taki niefart. Dobra, tutaj Skorpion puszuje. Jak się tu ustawię, to będzie jeszcze ok. Szybko, szybko, szybko. Ten L7 przeżył. To jest ten problem. A, dobra, git, git. Ja akurat na tą stronę się ustawię. Maciej tutaj jakiś groźny jedzie. <clears throat> Ja też jestem troszkę zmęczony, jednak o drugiej to chyba nagrałem, czy o pierwszej. Także się kręci. Nie po całym dniu granka jednak. Ale myślę, że tą bitewkę jestem w stanie wygrać, nie? W sensie, zależy ile HP jeszcze mają. Na tej linii 890. Tego daliśmy. Nawet z pożarem.
Powiem tak. Taki kolejny heczek by się przydał, nie? Ogólnie to polecam tą pozycję. Na turniejach się tutaj grywa czasami. Jakby można tak bitwy jeszcze kierować, aż za lewe ucho wyciągać. Że to jest crazy. Akurat chyba nie w tym przypadku, bo tak domknięci jesteśmy. Myślę, który błąd popełni. Maciej czy ten Skorpion? Wyciąg na filmik nowy? No, ciekawe. No na YouTubka taki wyciąg. Jakby było miło. Nie wiem, co ten Burask robi. Ale ja nie wiem, czy każdy nie jest one-shotem dla mnie. Serio. Uj, uj, uj. Kto to taki błąd popełnił? Muszę wyjechać. I tak. O nie, dobra. Teraz już się poczułem. Ale próba była dobra. Kurde, taki wyciąg na YouTube, taki wyciąg na YouTube by był. Nie no, szkoda, ale bitwa dobra. Jakby... Myślę, że pokazałem wam, jak ten czołg jest dobry. Takie dwie bitewki, fajnie, ale ten zestaw z wentylacji mi się bardziej podoba. To muszę przyznać. Pozycja jak najbardziej do zapisania w waszym notesie. Jak najbardziej do zapisania w waszym notesie, moim zdaniem. 7 fragów. Kurde, bym tutaj pula zrobił. Nie wiem, czy musiałem wyjeżdżać na dwulówkę? Uważam, że musiałem. I tak miałem bardzo dużo szczęścia, że on strzelił z salwy i mnie nie przebił. Tak ponadto dobra bitwa, dobry wynik. Szkoda strzału w Elsivena, miał dużo szczęścia kolega. A i co? Ja wam bardzo dziękuję za filmik, za odcinek. Czołg mi się nawet podoba. Nie jestem fanem TD-ków, takiego stania pasywnego czy strzelania, ale czołg naprawdę przyjemny. W sensie te tuby, jakie to sadzi, czy z heków, czy z normalnych pocisków, to jest naprawdę, robi wrażenie. Także dzięki wielkie. No jeszcze raz. Prosiłbym, żeby lajka zostawić, no jeśli filmik się podoba, bo to zawsze mi jakoś tam pomoże. No i tyle. Ja lecę. Zapraszam do następnego odcinka. Jeszcze nie wiem, co się pojawi, ale myślę, że coś fajnego wymyślę. Także siema i się trzymajcie. Pa, pa.